Moc instalacji fotowoltaicznej najłatwiej dobrać na podstawie rocznego zapotrzebowania na energię elektryczną w naszym budynku. Największy wpływ mają urządzenia o wysokim poborze energii, jak klimatyzatory, pompa ciepła, kuchenka elektryczna czy maty grzejne. Następnym krokiem jest wyznaczenie miejsca dla modułów. Najczęściej montuje się na dachu budynku, który ma być zasilany. Zdarza się jednak, że jego ograniczona powierzchnia, przeszkody w postaci kominów, okien czy obszary znacznie zacienione ograniczają ilość modułów, które można zamontować. Ważna jest również orientacja i kąt nachylenia. Najlepsze uzyski w ciągu roku będą z modułów skierowanych bezpośrednio na południe pod kątem trzydziestu stopni. W pewnych przypadkach należy zastanowić się nad takimi rozwiązaniami jak zastosowanie modułów o wyższej sprawności, a więc i mocy, czy po prostu przeniesieniu instalacji na przykład na grunt. Wrogiem modułów fotowoltaicznych jest zacienienie. Cień rzucany na przykład przez komin lub drzewa, nawet zacienienie pojedynczych ogniw jest szkodliwe. Znacznie zmniejsza uzyski instalacji, powoduje również silne nagrzewanie się tych zacienionych. Z tego względu wprowadza się tak zwane diody bocznikujące, które wyłączają takie ogniwa z szeregu. Panele w obrębie jednego połączenia szeregowego nie powinny być skierowane na różne strony świata. Odmienna orientacja, na przykład na przeciwnych połaciach dachu, czy nawet inny kąt nachylenia, oznacza zupełnie inne warunki działania, bo gdy jedna część znajduje się w słońcu, druga będzie w cieniu. Różny kąt nachylenia powoduje inny kąt padania promieni słonecznych. Podsumowując, w jeden szereg można łączyć moduły o tym samym kącie nachylenia i tej samej orientacji. W przeciwnym razie należy zastosować inwertery z większą ilością tak zwanych M P P T oraz wejścia D C lub optymalizatory mocy. Bardzo ważne jest również odpowiednie dobranie inwertera. Jest on niezbędnym elementem instalacji, ponieważ ogniwa generują prąd stały, natomiast urządzenia elektryczne w naszym domu wymagają prądu przemiennego, taki też płynie w sieci. Moc falownika musi odpowiadać mocy zainstalowanych modułów P V. Za mały inwerter nie będzie w stanie przekształcić dużej ilości energii i po prostu zaniży uzyski. Zbyt duży z kolei można zastosować w sytuacji, kiedy pod uwagę brana jest rozbudowa instalacji w przyszłości.